Witamy wszystkich widzów bardzo serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz. Na mecz zapraszają Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. To spotkanie to dla wszystkich kibiców niemała gratka, ponieważ te drużyny przyzwyczaiły nas do efektownych starć. Reprezentacja Polski zmierzy się z reprezentacją Finlandii.
Ciekaw jestem, Tomku, co nam dziś zaprezentują te ekipy. Oczywiście swoje typy mam, ale przede wszystkim mam nadzieję, że zobaczymy sporo dobrej gry.
A oto skład reprezentacji Polski. Wojciech Szczęsny w bramce. W obronie Tomasz Kędziora wystąpi z Janem Bednarkiem. Piotr Zieliński oraz Grzegorz Krychowiak zagrają na skrzydłach. W ataku natomiast zobaczymy Roberta Lewandowskiego współpracującego z Arkadiuszem Milikiem. Przeniesienie teraz ciężaru gry na drugie skrzydło. Mamy zestawienie drużyny gości na ten mecz. Nieudany atak. Z fair play też niewiele to miało wspólnego. Jaka będzie decyzja sędzi? Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Milik. Milik jest teraz w szesnastce. Mamy strzał głową, ale to nie będzie game changer. Za wysoko. Piłka oddana rywalom. Kamara. Ciąg na bramkę, będzie teraz chyba groźnie. Kamiński. Traci tę piłkę. Kamara. I bardzo dobrze teraz odczytał zamiary. Na szczęście obędzie się bez kartek. Pewnie, od niechcenia to wyłapuje.
Nadal prowadzi piłkę, nie rezygnuje z tego ataku. Ale nic z tego, bo pewną interwencją oddala teraz zagrożenie. Podanie otrzymuje Arkadiusz Milik. Kibice zdecydowanie domagają się strzału. Kopnął teraz piłkę w szesnastkę. I zatrzymał to ładnie. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Uwaga, udany przechwyt teraz. Akcja przyspiesza, dobry lob. Polacy tracą piłkę. Dobrze odebrana piłka, rywale zaczną z autu. Teemu Pukki traci tę piłkę bez faulu. Jan Bednarek. Rozsądnie budują akcję, próbują sforsować obronę. Uderza teraz, z naprawdę daleka. Dobrze teraz bramkarz broni ten strzał z dystansu. Wyłapał tę piłkę, naciskali go rywale. Z tego mogła być zaraz bramka, ale odważnie interweniuje. Strata piłki na rzecz drużyny przeciwnej. I teraz może znajdzie kogoś do zagrania. Kamiński. Strata biało-czerwonych. Kamara. Ruszył do ataku. Chyba wie, co chce zrobić. Mogło być groźnie, ale wybija piłkę po tej wrzutce. Arkadiusz Milik przy piłce. Chyba jest szansa na groźną akcję. Czy będzie z tego bramka? I co? Spalony! Jaka szkoda, to była naprawdę dogodna okazja.
Auf dem Ergebnissen der Schätzstelle. Das Training der Profis, das ist ein einmaliges Erlebnis.
Sędzia pozwala kontynuować tę akcję. Ładne minięcie, kolejna przeszkoda pokonana. Uwaga, będą prowadzić! Odbiera czysto w polu karnym. Wypieszczone podanie. Lewandowski ma teraz piłkę. I Lewandowski! Jest! Robert Lewandowski! Otwiera wynik spotkania. On jest po prostu niezawodny.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. A gdy piłka trafiła do celu, pozostało już tylko wykończyć akcję zespołu. Tak to się robi.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. Kamara. Puki. Polacy przy piłce. Tomasz Kędziora. Ależ zagranie! Teraz centra do Lewandowskiego. Blokuje ten strzał. I teraz obrońca wyjaśnia sytuację po wrzutce. Szuka centrum Krychowiaka. No, takie strzały głową może bronić cały dzień.
Ani chwili zawahania i zatrzymuje piłkę przed linią bramkową.
Jaki obraz gry wyłania się z tej pierwszej połowy? Mnie podoba się postawa gospodarzy. Nie tylko prowadzą, ale też grają swoje.
Zdecydowanie, Tomku, nie możemy w tej chwili powiedzieć, że znamy już zwycięzcę tego spotkania. Tutaj naprawdę wiele może się... Ale teraz będzie szansa, musi to strzelić.
Zabrakło precyzji, mogą teraz tego żałować. Ale był czujny, brawo! Arkadiusz Milik. Centruje w pole karne, ma do kogo. I teraz piłka do Arka Milika. Strzela, ale obok bramki. Może innym razem.
Kamara. Gwizdek. Mamy rzut wolny. Podanie do Zielińskiego. Strata i muszą teraz uważać. Teemu Pukki. Kamiński. Nic z tego nie będzie. Przechwyt. Kamara. Spokojnie sobie klepią, szukają szansy na odrobienie straty. Ale jednak czegoś zabrakło. Atak kończy się niezgodnie z oczekiwaniami. Okazuje się, że pogramy tylko o minutę dłużej. Nic z tego, przerywa akcję. Da im teraz remis! Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. Muszę powiedzieć, że jak na razie był to występ bez zarzutu.
Naprawdę godny podziwu występ, który realnie wpłynął na wynik. Jeśli uda się podtrzymać formę, to zapowiada się ekscytująca druga połowa.
Już po zmianie strony i zaczynamy grę, proszę Państwa. Poszedł odważnie do przodu, obrońcy jakby zaskoczeni. Lewandowski! Nie trafia! Jakim cudem to nie weszło? Nie wiem.
No ale wcześniej mieliśmy chorągiewkę w górze, więc chociaż tyle dobrego.
Grzegorz Krychowiak. Czy trafi do siatki? Dobre teraz zachowanie między słupkami.
Dwubramkowa przewaga dawałaby już spory komfort, ale nic z tego, bo świetnie interweniuje między słupkami, utrzymując swoją ekipę w meczu.
Pewnie trzeba będzie znów interweniować, bo rywale naciskają. No, szkoda teraz. Ładnie się złożył. Wszystko zrobił jak należy.
Zabrakło trochę szczęścia z tego woleja.
Zdobywa teraz piłkę dla swojej drużyny. Szansa! Obrona, ale niebezpieczeństwo nie minęło. Broni teraz strzał, ale tutaj ciągle będzie groźnie.
No może teraz polscy kibice czują pismo nosem, cały stadion wrze.
Nie wyglądało to najlepiej. Wygląda na to, że jego nazwisko trafi za chwilę do sędziowskiego notesu. Nie udało się utrzymać przy piłce. Mocno się teraz cofają, zapraszają wręcz do pressingu. Dobra interwencja, rywal bezradny. Kamara. Jensen. Iwanow. No, można było to rozwiązać lepiej. Kamiński. Uwaga, Lewandowski! Znakomicie teraz w odbiorze. I co? Co zrobi z piłką? Kuki.
O, i to był książkowy odbiór piłki. Ostatnie pół godziny gry przed nami. Wypieszczone teraz to podanie. Uwaga! Zanosiło się tutaj na gola, ale pokrzyżował im szyki tym świetnym odbiorem obrońca. Ładnie teraz w ofensywie mają kilka możliwości rozegrania. Robert Lewandowski. Wrzutka w szesnastkę. Na razie mogą odetchnąć. Nie ma faulu. Czysty, skuteczny atak. Piłka jest jego. Udało się odzyskać posiadanie. Tracą piłkę. Nieprzepisowe zagranie i to bardzo nieładne, a ma już przecież na koncie żółtą kartkę. Robert Lewandowski. Kamiński. Szuka dośrodkowaniem Lewandowskiego. Nie dało się jedną stroną, to próbują drugą. Teraz uwaga, agresywny pressing. Uwaga, piłka w grze! I ostatecznie nic z tego nie wyszło.
Teraz bramkarz ratuje ich i wciąż nic tu nie jest rozstrzygnięte, ale jeśli chcą tu przynajmniej zremisować, nie mogą dopuszczać do takich sytuacji.
Jest więc decyzja o zmianie. Zobaczymy, jak wpłynie to na obraz gry.
Die Nummer 7.
Obiecujące zagranie przed pole karne. No i teraz dokładnie na dalszy słupek. Podanie do Zielińskiego. Wiesz co, gdyby tak strzelił na szkolnym boisku, to teraz leciałby za płot po piłkę.
Cóż, wiadomo, prawo Pascala. Była siła, zabrakło celności.
Jeszcze trochę, a bramka będzie w zasięgu. Podanie otrzymuje Arkadiusz Milik. Słupek! Piłka w grze!
No, gdyby to weszło, dalsza część meczu inaczej by wyglądała. Dwukrotnie
Nie do wiary! Wybronił to! To było wzorowe uderzenie głową. Mocne, mierzone. Ale jakimś cudem bramkarz był jednak górą. No, pozostaje mu pogratulować. Zażegnane teraz niebezpieczeństwo. Pewnie to wybili. Taylor. Kamara. Szukają wyrównania, ale nie podpalają się. Grają cierpliwie. Skuteczna interwencja. Piłka wybita. Mogą teraz ruszyć z kontrą. Dogrywa piłkę w pole karne. Gol! Lewandowski! Przepięknie się złożył do tego woleja. Brawo, Robert!
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Ale to, co było później, warto oglądać wielokrotnie. Idealnie odczytał trajektorię i przymierzył z woleja.
No to mamy 2-0. Obie drużyny mają przed sobą ostatnie 10 minut. Pewnie się czuje z piłką, odważnie prowadzi atak. A jednak woli zejść do środka. Nie, nie daje się zaskoczyć. Za chwilę zobaczymy nowe siły na murawie. Ciekawe, za kogo wejdzie. Daleka piłka z rogu. Ma stuprocentową szansę. Bardzo dobra interwencja. I mamy kolejny rzut rożny.
Milik. Kamiński. Robert Lewandowski. Wrzuca teraz w szesnastkę. Przerywa to dośrodkowanie pewnym wybiciem. Ależ teraz podanie w uliczkę. Kamara. No i po zagrożeniu. Dobry odbiór. Arkadiusz Milik. Uwaga, czy teraz będzie okazja? Uwaga, strzał w kierunku bramki. Błąd, strata piłki. Kamara. Właśnie tak powinno się wprowadzać piłkę pod bramkę rywala. Czy da kibicom nadzieję? Okazja na gola. Bramkarz jednak interweniuje wzorowo. Dobry pressing, odebranie piłki pod polem karnym. Zagrywa w pole karne. No i proszę, całkiem niezły strzał. Ale to chyba nie mogło zaskoczyć tego bramkarza, Jacku.
No tak, wyciągnął się podręcznikowo, wyglądał przy tym bardzo pewnie, zresztą nie tylko podczas tej interwencji.
Centruje w pole karne, ma do kogo. A proszę Państwa, końcowy gwizdek kończy dzisiejsze zawody. Mamy wygraną reprezentacji Polski.
Trochę zdrowia trzeba było zostawić na boisku, ale było warto. Świadczą o tym dwie bramki przewagi na koniec tego spotkania. Dobry mecz i zasłużona wygrana.
Nie mam wątpliwości, że po tym spotkaniu będzie wysłuchiwać peanów na swoją cześć. I słusznie.
Dwie bramki i to w wygranym meczu. No, ma powody do zadowolenia, ale też te gole nie wzięły się z niczego. Był aktywny, polował na okazję, cały czas skupiał na sobie uwagę obrońców, a mimo to nie powstrzymali go.